Hej, cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj w odcinku, jak widzicie, już nie styczeń, a marzec, czyli przeskoczyliśmy sobie całe 2 miesiące. Jeśli chodzi o tutaj kwestię związaną z lasem, to możemy do tego może przejść jakoś, czy tutaj, bo tutaj mam ten las, nie? Tak mi się wydaje. Tylko muszę tak, o tutaj, tędy zrobić. Sklep rolniczy, nie, las mam tutaj. Gdzieś najbliżej, gdzie mógłbym się tam tepnąć, to jest chyba tu. Zrobimy odwiedź. To nie wiem, no dla zainteresowanych oczywiście. Pokażę wam tylko, jak to tutaj sobie ogarnąłem, przynajmniej na tą chwilę. Oddałem już harvester, oddałem już przyczepę. Wydaje mi się, że tak, tutaj jest jedna cała ciężarówka rozładowana i tutaj wydaje mi się, że będziemy mieli przynajmniej z jedną też. Także tutaj jakby zabezpieczenie drewna mam na dosyć długi czas. Teraz w tartaku też tutaj mam wywalony jeden transport. Za szybko trochę chodzi. Możemy nawet część tutaj już dorzucić. Nie wiem, tutaj też moglibyśmy coś dorzucić? Nie, to chyba za dużo nam nie zniknęło. Także co w dzisiejszym odcinku? Musimy się przenieść tutaj właśnie na biogazownię moją. Jak widzicie, tutaj zostało mi jeszcze 643 tysiące litrów w tym silosie, a w tym silosie mamy 613 tysięcy litrów. Czyli tak można powiedzieć, że mamy jeszcze bańkę 200. Ile ja tutaj już wsypałem? Kiszonka, kompost, kompostu mamy tyle, kiszonki mamy 250 tysięcy. Ja nie wiem, ile tam jest w ogóle pojemności. Raz się zastanawiałem nad rozbudowaniem tej biogazowni, czyli przez ten upgrader. Okej, przechowywanie, czyli mamy 337, a na 338, czyli więcej już tutaj zmieścić nie możemy. No, a ja sobie wykorzystuję ogólnie do tego ładowania tej kiszonki tutaj w tym, tą taki zbieracz, coś takiego. To jest modyfikacja, którą bardzo lubię swoją drogą i znajdziecie ją też na oficjalnym modhubie. Dlaczego ją wykorzystuję? Dlatego, że jest mega wygodna. Fadromą wozić to byłoby to naprawdę bardzo dużo czasu, ze względu na to, że gram sam, to wolę czasami sobie zastosować jakieś takie futurystyczne rozwiązania na swoich gospodarstwach. No i właśnie stąd też pojawia się ten taki zbierak. Ja sobie może tą przyczepę jedną zbiorę. Zobaczcie, że to naprawdę w bardzo fajny sposób zbieram, można sobie to podnosić, opuszczać. Ma to jakiś tam promień tego zbierania, także też fajnie to gdzieś wygląda. Fadromą naprawdę trzeba by się było tutaj namachać mega. Nie wiem, czy Saitek by to udźwignął ogólnie. Wydaje mi się, że nie. Że w pewnym momencie mógłby nam odmówić posłuszeństwa. Teraz co z tym kompostem, co z tą resztą stąd, no to będziemy musieli sobie o tym pomyśleć jeszcze gdzieś tam w przyszłości. Możecie też pisać w komentarzach, czy wywozić to na pole, czy coś innego da się z tego zrobić. Może są jakieś fabryki, gdzie to można przetwarzać. Ale zaraz, no tutaj widzę, że jeszcze mi się to <laughs> rozładowuje. A, bo to jest silos, to nie. My szukamy biogazowni. Biogazownię mam chyba na górze. I ile ja tutaj mogę jeszcze wsypać tej kiszonki?
Aha, mam 280 tysięcy litrów na 305 tysięcy. Mogę tutaj też gnojowicę przywieźć, obornik i rozrobione buraki. Kompostu widzę, że tutaj przechowywanie mamy całkiem sporo. Nie wiem co z tym kompostem w ogóle, zmień tryb produkcji, sprzedaż. Kompost możemy sprzedawać, dystrybucja, ale dystrybucja do czego? Czekajcie, i tutaj mamy tak samo, i to ja mógłbym zrobić w ogóle, to jest wszystko włączone, tylko, aha, bo tutaj obornik, tutaj gnojowica, a kompost? Do czego możemy dać kompost? Dobra, zróbmy magazynowanie, przechowywanie. Niech będzie. Ej, do czego ja mogę kompost w ogóle? Do czego? Do jakiejś fabryki kompost możemy dać? Budowa, produkcja. Okej. No tutaj mamy energię, tak? Kompost, energię. Czy mam jakąś fabrykę? Dystrybucja tam była. No nie wydaje mi się, że to coś by mi umknęło. Kurczę, widzowie, możecie mi napisać w komentarzu. Ja trochę jestem nadal przeziębiony, co prawda na drugi dzień od poprzedniego odcinka nagrywam ten, ale nadal mówię trochę przez nos. Nie wiem, jak długo to jeszcze potrwa, mam nadzieję, że niedługo. Tu mamy food mixer. To już są w ogóle modyfikacje. Hej! Hej, hej, hej. Co z kompostem? Co możemy zrobić z kompostem? To jest bardzo dobre pytanie. Vegan Milk Factory. Ja może Vegan Milk Factory to sobie nawet postawię, wam powiem szczerze, bo jak sami wiecie, ja jestem wege, roślinny, chłopak ze mnie. I to też nie byłoby, to jest w ogóle Tofu Factory. No musiałbym sobie zobaczyć. To jest duży tartak. Musiałbym sobie to zobaczyć. No dobra, no na razie się tym nie będziemy zajmować. W ogóle to ta dystrybucja, zastanawiam się ta dystrybucja, gdzie to by mogło iść. Ja wiem, że tak, tutaj możemy chyba gnojowice wyładowywać, z tego co kojarzę. Obornik normalnie tam, a tutaj możemy stąd sobie zabierać właśnie ten kompost. No to tyle to wiem, bo każdy by się tego nawet domyślił. W ogóle to tak, w dzisiejszym odcinku to prócz tej kiszonki zajmiemy się, słuchajcie, kolejną dosyć istotną rzeczą, mianowicie w ogóle finansami. Też ja zazwyczaj mam tak, że omawiam też finanse swoje. No i jak sobie zobaczycie, to tutaj przychód z biogazowni no mam całkiem, całkiem pokaźny. Tak samo przychód mam z ze sprzedanych produktów, bo ja mam na bieżąco sprzedawane te produkty, które sobie się produkują w tych fabrykach, ze względu na to, że tak, no, magazynować na przykład mąkę mogę, jak najbardziej, nie ma problemu. Natomiast jeżeli chodzi o magazynowanie, nie wiem, powiedzmy sobie szczerze, jaj, serów, mleka, masła, takich rzeczy, które są, no, mają, no, w sumie ser, masło nie ma aż tak krótkiej daty przydatności, ale no u mnie jedzą tego tyle tutaj w tej wiosce, że po prostu sprzedaję jej to na bieżąco, bo tak schodzi jak świeże bułeczki dosłownie, nie? Tak samo jest w piekarni, że pieczywo i ciasta nie trzymam, aż będzie najwyższa cena cały rok, bo mogłyby być dosyć nieświeże. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jak wy do tego podchodzicie. O, wiedziałem. No i pewnie się zastanawiacie, kurde, no zawsze, zawsze, z tymi dużymi siewnikami to ja zawsze tak mam, nie? Czekajcie, czekajcie. Bo to naprawdę może być ciężko, żeby to odstawić czasami. I to właśnie to jest to, co mnie denerwuje. Bo ktoś, kto to planował, zapomniał o tym, że no to jest jednak kawał potwora. Ja nie wiem, czy ja tam mogę przejechać. Tam chyba jest jeszcze jedna droga w lewo, więc sobie odbijemy, bo tam przez tą stację to raczej nie przejadę. No i co? Dzisiaj tym dużym siewnikiem obsiejemy sobie pole. Natomiast pole, które będziemy obsiewać, nie jest aż tak ogromne, że ten siewnik akurat musiałby tam trafić. Będziemy obsiewać to pole ze względu na to, tym siewnikiem właśnie, ze względu na to, że nie mam po prostu innego do trawy. Jak sobie pamiętacie, no to tamto pole, gdzie miałem wcześniej trawę, łąkę, no to ja sobie to pole zaorałem i tam kukurydzę sialiśmy. Jeszcze nie sialiśmy, ale będziemy tam siać kukurydzę, po to, żeby znowu w przyszłym roku zapełnić sobie właśnie tą biogazownię. Jeżeli nam wystarczy pieniędzy, no to pewnie sobie tą biogazownię rozbudujemy na tyle, żeby można było tam troszeczkę więcej towaru wrzucić. Tutaj co ja mam? Pszenica. Czyli mam już dwa pola, na których rośnie mi pszenica. Okej. Bo troszeczkę jestem jeszcze zagubiony. Dosyć długo nie grałem, więc mogę mieć jakieś tam dziury w mózgu, że tak powiem. Wy zostawcie na pewno łapeczkę w górę, jeżeli odcinki wam się oczywiście podobają. Piszcie komentarze, co tam u was słychać. I jedziemy sobie teraz, słuchajcie, no niedaleko gospodarstwa. Teoretycznie tak się zastanawiałem, czy nie zmienić opon, bo do siewu tej łąki te podwójne koła, teoretycznie chyba podwójne koła są nawet lepsze niż pojedyncze, bo ciężar rozkłada się troszeczkę mniej, w sensie na większej powierzchni i nie ubijamy w jednym miejscu aż tak bardzo tej ziemi. Nawet widziałem taki filmik, jak pan pokazywał ziemię, przekrój ziemi jakby i na górze była wlana woda w takich słojach, no i tam właśnie była taki eksperyment, że jak wsiąka woda właśnie na terenie, który jest utwardzony, przejechała na przykład jakaś duża maszyna, bądź też właśnie, no tak jak w tym przypadku mielibyśmy jedną parę opon na przykład, nie? No to na tym terenie właśnie troszeczkę gorzej by się ta woda wchłaniała i będzie stała nam na powierzchni. Co skutkuje tym, że nawodnienie jakby tego terenu będzie o wiele gorsze, więc lepiej właśnie stosować gdzieś tam powiedzmy szersze, podwójne opony na jakichś tam ciężkich maszynach, co sprawi, że po prostu te kolejny nie są takie suche zazwyczaj, nie? Często jest tak właśnie, że gdzieś tam jak macie takie kolejny zostawione po jakichś większych, ja nie wiem jak ja mam tu wjechać na to pole. <laughs> Kurde. No dobra, tutaj wjedziemy, tędy. No. Kurde, no i widzicie, normalnie to bym sobie tę gałąź obciął. A tu znowu nie mogę obciąć. No i to jest... No wiem, to jest też trochę kiepskie z mojej strony, bo powinienem bardziej uważać, nie? To biorę też na klatę. Słuchajcie, ostatnio też miałem zarzucane troszeczkę, że nie zbierałem kamieni na łące, przez co te kamienie dosyć mocno leżały i mówiliście, że sąsiad będzie jechał, to mu to tam, wiecie, piźnie w szybę albo jeszcze w coś innego w łeb, więc kamieni już nie ma. <laughs> Zbierałem New Hollandem, który ma prawie 600 koni, więc na pewno są pozbierane w dosyć dobrym stopniu. Teraz co? No zasiejemy sobie tam trawę, będziemy mieli łąkę tutaj zaraz przy gospodarstwie. Chcę sobie to tak zorganizować mniej więcej właśnie, że na tych polach przy gospodarstwie, żebym nie musiał daleko jeździć. Będę trzymał te maszyny właśnie od właśnie krów, na przykład owiec, coś dla kur, na przykład jakiś tam właśnie mniejszy silos, a resztę gdzieś tam sobie będziemy dalej. Na razie to sobie tutaj tak zostawię, bo też zbierałem wcześniej kamienie z tego dużego pola swojego i jak sobie zobaczycie, to tutaj mam wody jeszcze całkiem dużo. Mam dużo wapna, ale kamieni już jest mało, bo praktycznie większość kamieni była tutaj przetworzona, całe 100 tysięcy litrów tutaj wsadziłem. Nie pozbierałem wszystkich kamieni ze wszystkich pól, bo no ciężko by to było nawet zrobić, żeby to wszystko pozbierać i tam władować, więc na spokojnie do tego podejdziemy. Natomiast łąkę mam czyściutką, no gdzieś tam pewnie prócz paru kamyków, które gdzieś tam zostały, bo tutaj akurat robił mi to, o, widzicie na tych takich zakrętach, robił mi to akurat courseplay. Mamy też wapno. Co do azotu, na razie mam 85 kg na, ja nie pamiętam jak to było, na hektar czy na coś? Nie pamiętam. Dobra, rozkładamy siewnik. No i co? No i tutaj mi nie pozostaje nic innego, jak jeździć po prostu dookoła. Pole małe, wiem, natomiast nie mam innego siewnika. Mam ten drugi siewnik, no nie jest siewnik, tylko to jest ta sadzarka, którą możemy na przykład właśnie kukurydzę, buraki na przykład sadzić, ale no ona nie ma niestety opcji siania trawy, więc no dzisiaj w takiej formie musimy to zrobić. Czekajcie, czekajcie. Zrobimy sobie jeszcze foteczkę może na miniaturkę coś, co? Że w drugą stronę. O. I robimy zdjęcie. Pyk. Coś tam się z tego wykombinuje, nie? Piłę jeszcze mam. Dobra, co? Opuszczamy.
Kurde, no to jest, powiem szczerze, że ej, patrzcie w ogóle, że ten ciągnik, on tu ma z 560 koni, tak dobrze pamiętam. I on ma naprawdę ciężko, nie? To jest to całkiem spore wyzwanie, widzę dla niego, bo 5 na godzinę i to jest taka dosyć mała górka. No ale niestety. Czekajcie. Ja sobie może też spróbuję tutaj ustawić GPS-a. O, i tam zostawię taki kurde kawałek. To będzie trzeba poprawić. To musi być idealnie. Nie mogę tutaj sobie pozwolić na jakieś... O, teraz będzie chyba troszeczkę lepiej. Nie mogę sobie tutaj pozwolić na jakieś niedociągnięcia. Będziemy sobie to siać. Mam nadzieję, że nie jest jakby za głośno ten siewnik, bo widzę, że troszeczkę tak jakby faktycznie był za głośno. Więc co? Tutaj koło gospodarstwa będę miał tą łąkę. Tam mam pszenicę, tam mam pszenicę. Na tym dużym polu koło biogazowni znowu poleci kukurydza. Zastanawiałem się też tam nad burakami, ale z tymi burakami no mógłby być trochę problem, bo tego jednak no, byłoby mega dużo tych buraków, nie? I o wiele więcej pracy, a tutaj ze względu na to, że to gospodarstwo jest duże, bo no to pole też sobie teraz kupiłem, mamy bańkę na koncie, coś jeszcze bym chciał zainwestować. Prawdopodobnie zainwestuję w jakiś drugi kombajn, na przykład do zbioru zboża, bądź też jakieś maszyny. Na razie nie w pole. Kusi mnie jedno pole i właśnie może to zanim w ogóle wydamy jakieś pieniądze, to wydaje mi się, że fajnie będzie się z wami skonsultować, ale to zaraz jak wyjedziemy sobie gdzieś tam na prostą, to was o to zapytam. Robię taki duży nakład, bo jak na tych zakrętach właśnie tak jak wcześniej widzieliście, nie chciałbym, żeby mi zostawały takie kawałki nieobsianego pola, tylko wolałbym mieć właśnie to fajnie tutaj zrobione, żeby nie musieć nic tam później poprawiać. I za chwileczkę przejdziemy do tego, co chciałem poruszyć odnośnie właśnie pola, bo jedno pole mnie naprawdę mega, że tak powiem, korci, żeby je sobie kupić. I nie wiem właśnie, co z tym fantem zrobić. Czy kupić pole, czy jakieś maszyny. Jak kupię znowu pole, to wiecie, ten sezon kolejny będzie trwał jeszcze dłużej niż poprzedni i tak będzie to w kółko, a jednak wolałbym tę pracę sobie tutaj trochę przyspieszać, automatyzować. Dlatego wydaje mi się, że nie będziemy się już aż tak mocno bawić w jakieś tam dodatkowe fabryki i więcej fabryk. Część fabryk na pewno będę chciał już nawet chyba zostawić. Też jest troszeczkę gospodarstwo do przebudowania, ale to o tym w następnym odcinku. Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście was zapraszam też już od razu na kolejny odcinek, który pewnie pojawi się niedługo, bo zamierzam go nagrać zaraz po zasianiu tej tutaj łąki. Mam nadzieję też, że jeśli chodzi o nawóz, to nam tutaj wystarczy.
I przypominam jeszcze raz, że odcinki będą już bez kamerki, kamerka będzie się pojawiała tylko i wyłącznie na live'ach. Tak dla mojego komfortu, że tak powiem. Będzie to gdzieś tam. Ale naprawdę, no mega ciężko. Dlaczego on ma tak ciężko? Przecież ani nie jest zepsuty ten ciągnik. Czekajcie, co to się tutaj, kurde... No nie jest zepsuty ciągnik, nie wiem, nie wiem. Masakra po prostu. Nie spodziewałem się, że będzie miał aż tak ciężko. Zastanawiam się, czy nie podjechać tu nawet New Hollandem za chwilę i zobaczyć, czy New Holland... Bo chyba New Holland ma więcej koni. Tak mi się wydaje, ale nie pamiętam dokładnie, który z nich ma więcej tych koni, nie? Oj, czy ja się tam wyrobię? Chyba się wyrobię. Też nie mam laser clipa na słuchawkach, nie podpinałem. I gram sobie na myszce i na klawiaturze, jak widzicie, nawet po samym skręcaniu, bo mi po prostu jest wygodniej, nie? Nie będę zawsze tego podpinał, może właśnie na live'ach sobie będę podpinał, albo i nie będę podpinał, jak mi się będzie chciało. No nie, no ja to muszę zobaczyć, ja to muszę chyba zobaczyć, ile ten ma koni, a ile ma tamten koni. Co to się stanęło się? Duże ciągniki. Okej, ten ma 469, ja mówiłem, że około 600, a ten ma 517. Halo? Potrzebuję silniejszy ciągnik. A ten silnik w ogóle ile on potrzebuje? Czekajcie, czekajcie, zaraz zobaczymy. Aha, tu mamy 450 koni, bo potrzebował. No to i tak jest 50 koni w zapasie. Wiecie co? Ja chyba mam tę modyfikację REA na błoto i na zakopywanie się. I nawet wam powiem, że jak chciałem wyjechać raz ciężarówką z lasu, to udało mi się tam zakopać. Muszę sobie pobrać chyba właśnie taki sztywny wyciąg, żeby w razie czego wyciągać te moje maszyny, jak się gdzieś zakopią i zobaczymy, czy to się w ogóle będzie sprawdzać. Tutaj też jak zobaczycie, to deszcz padał ostatnio i tam na dołku zrobiła nam się kałuża. Mam nadzieję, że tam się nie zakopiemy. No ciężki temat jest z tym, że on ma tak tutaj dosyć ciężko, no naprawdę. Nie spodziewałem się, powiem szczerze. O, i zobaczcie, tak jak mówiłem tutaj, gdzie ta woda stała, no trochę mi się te koła kręcą. No kurde, ej, patrzcie to. Czajcie. Bo on prawie siedział. No mocne to było, mocne. Dobra, moi drodzy, i jak widzicie, ja już tutaj kończę sobie, ale naprawdę tutaj przy tej kałuży na środku, no nie było to łatwe, bo zdarzało mu się, no kurde, nie wiem czemu. I ja wiecie, co zrobiłem jeszcze? Wywaliłem sobie tą modyfikację z tym kurzem. Uważałem, że później już troszeczkę ona jakby za mocno przesadzała. Ten kurz był fajny, ale taki dosyć też mocno sztuczny, bo zawsze się kurzyło tak samo, bez względu na to. Właśnie takiego realizmu mi brakuje, że na przykład jak deszcz padał, no to nie powinno się jakoś tam super mocno kurzyć, nie? Także Tego trochę brakuje. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie to gdzieś tam dopracowane. Pamiętam też, że na mapie Zielonka mają dojść takie dodatkowe uprawy. Nie pamiętam natomiast dokładnie jakie. Chyba marchewka i coś jeszcze, ale kurde, musiałbym się dowiedzieć, bo jeszcze nie miałem okazji się gdzieś tam z tymi materiałami zapoznawać. A i ten róg sobie tam jeszcze zrobimy, o ten kawałek, który tam jest, żebyśmy mieli pokryte to w 100%. Także łąka będzie przygotowana. Jeszcze tylko sobie zobaczę, bo jak chodzi o pH, no niby, o to tutaj mamy ok, azot też jest ok, więc nie powinno być chyba problemu w ogóle, bo nawóz mamy. Co jeszcze tutaj by trzeba było zrobić? Chyba wałowanie jedynie, nie? Żeby ten pierwsze zbiory, znaczy ogólnie w tym roku to podejrzewam, że tylko raz uda nam się zebrać, bo ta łąka, jaką pierwszy raz zasiejecie w danym roku, dlatego lepiej jest robić łąkę na jesień, nie? Bo wtedy jakby dwa razy będziecie mieli możliwość zebrać. Ja tutaj troszeczkę zaspałem i tą łąkę będę miał dopiero do zbioru pewnie lipiec, sierpień nawet bym powiedział, sierpień. I ta trawa raczej nie zdąży w farmingu, bo ona tam potrzebuje 3 miesiące, żeby odbić. Normalnie jest to gdzieś tam w okolice czerwca, pierwszy zbiór i drugi zbiór najczęściej był właśnie gdzieś tam wrzesień, końcówka, znaczy końcówka, no wrzesień, październik, nie? I wtedy udawało się zebrać dwa razy na przykład. Dobra, teraz już muszę... A, teraz już muszę pamiętać. No i znowu. Ja to jednak jestem kierowca bombowca. Wiecie co zrobimy? Pojadę sobie chyba w tą stronę. No też mi się nie będzie łatwiej złożyć, bo on tutaj jest dosyć ograniczony, jak chodzi o skręt. Dobra, to może teraz. Tak, bo jak on ma tutaj te podwójne koła, to też ma trochę ciężej. Ja mam nadzieję, że o nic nie zawadzę. Czekajcie. O, ładnie, fajnie się udało. Dobra, i teraz co? No muszę odstawić sobie ciągnik. Jeżeli odcinek wam się podoba, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję kanału. Co jeszcze miałem poruszyć, to miałem poruszyć odnośnie tego pola, bo zastanawiałem się nad tym, żeby kupić, na koniec jeszcze tylko dodam, żeby sobie kupić to pole, 30. Nie? I wtedy mielibyśmy, zobaczcie, tą taką centralną część mapy praktycznie dla siebie. Na dobrą sprawę zostałaby nam tylko dziewiątka i ósemka z tych takich, no 21, 25, ale to by mnie tak bardzo nie interesowało. Bardziej wolałbym na przykład kupić 22, 18, piątkę, czwórkę, trójkę, bo to fajnie gdzieś tam by się komponowało. Czy nawet tak jak tutaj mamy 33, 24 i 26, mamy polne drogi między tymi polami, więc też nie byłoby źle. Bądź też, ja nie wiem właśnie jak to tutaj wygląda, czy to jest też polne, czy to są polne drogi, nie wiem. Ale to są takie plany, że tak powiem, pewnie nie do zrealizowania, bo całej mapy nie chciałbym tutaj obsiewać. Tak jak mówiłem, że jeżeli wszystko się uda, to do zielonki będziemy ciągnęli tą serię. Zielonka wyskakuje, wskakujemy na zielonkę i ciśniemy na zielonce. Samo to pole też nie jest chyba tanie, jak dobrze pamiętam. Wartość 629 tysięcy.
Śmieszne. Śmieszne pieniądze w farmingu. <laughs> Trzymajcie się. Miłego dnia życzę. Pozdrawiam. Hej, hej.